Pododdziału świetnie wyszkolonych żołnierzy. Mamy nadzieję, że w trakcie dalszej służby nie będą sprawiali większych problemów i że sprostają stawianym przed nimi wymaganiom. Zwracając się do wszystkich żołnierzy składających przysięgę, chciałabym powiedzieć, że rodzice wierzą w Was i liczą, że nie zawiedziecie położonego na wasze barki zaufania. A w chwilach słabości, które mogą się wam przydarzyć, pamiętajcie, że reprezentujecie już nie tylko siebie, ale także nas, waszych rodziców i cały polski naród. Zaufajcie swoim dowódcom, korzystajcie z ich wiedzy i doświadczenia i niech ta służba wojskowa zawsze będzie dla was honorem i powodem do dumy. Dziękuję.
Panie generale, szanowni państwo, koledzy, dzisiejszy dzień jest dla nas szczególny. Po miesiącu ciężkiej pracy, w obecności naszych najbliższych i wielu dostojnych gości dostąpiliśmy zaszczytu złożenia przysięgi wojskowej. Wierni żołnierskiej tradycji przyjęliśmy na siebie obowiązek obrony ojczyzny, stania na straży jej niepodległości i suwerenności. Doceniamy powagę tego obowiązku i zaszczytu. Chwila ta wyryła się w sercach i umysłach każdego z nas. W imieniu nowo zaprzysiężonych żołnierzy składam wyrazy podziękowania rodzicom za wychowanie nas na prawych obywateli. Zapewniam, że dołożymy wszelkich starań, aby iść drogą, którą nam wskazaliście.
Dowódca Pułku Ochrony podpułkownik dyplomowany Piotr Chudzik. Rozkaz dowódcy Batalionu Reprezentacyjnego Wojska Polskiego z dnia pierwszego lipca dwa tysiące piątego roku w sprawie wyróżnienia żołnierzy drugiej Kompanii Reprezentacyjnej Wojska Polskiego.
Pododdziały, chodź!
Za osiągnięcie najwyższych wyników podczas szkolenia podstawowego, wzorowe wywiązywanie się z obowiązków służbowych oraz sumienność i zaangażowanie w procesie szkolenia niżej wymienionych żołnierzy drugiej Kompanii Reprezentacyjnej Wojska Polskiego wyróżniam urlopem krótkoterminowym pięć dni. Szeregowy Maciej Ćwiklik, szeregowy Tomasz Grobelski, szeregowy Łukasz Piłat, szeregowy Radosław Pożoga, szeregowy Mariusz Religa, szeregowy Łukasz Ryż, szeregowy Szymon Wożała, szeregowy Łukasz Żurek.
Pododdziały, chodź!
Rozkaz podpisał dowódca Batalionu Reprezentacyjnego Wojska Polskiego podpułkownik magister Roman Januszewski.
Pododdziały, chodź! Wyróżnieni żołnierze przed szyku, wystąp!
Proszę rodziców wyróżnionych żołnierzy o zajęcie miejsca przed trybuną honorową przy swoich synach.
Bardzo proszę Państwa o przemieszczenie się w środek placu.
Rodzice żołnierza szeregowego Śliwy. Proszę o wystąpienie na plac. Pan Mirosław i Urszula Śliwa. Proszę o podejście na plac.
Na wniosek Komisji do Spraw Odznaki Pamiątkowej Batalionu nadaję honorową odznakę pamiątkową Batalionu Reprezentacyjnego Wojska Polskiego panu generałowi brygady Andrzejowi Szymonikowi, zastępcy dowódcy garnizonu Warszawa, za życzliwość i opiekę nad batalionem oraz pomoc w realizacji zadań stawianych przed jednostką. Pani Marii Łukaszewicz, burmistrz dzielnicy Ursus, panu Włodzimierzowi Całka, burmistrzowi dzielnicy Bemowo, panu Jerzemu Smoczyńskiemu, burmistrzowi dzielnicy Białołęka, panu Łucjanowi Sokołowskiemu, burmistrzowi miasta i gminy Łomianki, za wieloletnią współpracę z pododdziałami reprezentacyjnymi Wojska Polskiego, pomoc w organizacji zwolnień żołnierzy do rezerwy po odbyciu zasadniczej służby wojskowej. Panu pułkownikowi Piotrowi Raczkowskiemu, prezesowi Wojskowego Sądu Garnizonowego w Warszawie, za kształtowanie pozytywnego wizerunku Batalionu Reprezentacyjnego Wojska Polskiego w środowisku wojskowym oraz cywilnym, a także za konsekwentną rywalizację sportową i krzewienie idei powszechnego, szlachetnego sportu.
Batalion marsz!
Rozkaz podpisał dowódca Batalionu Reprezentacyjnego Wojska Polskiego, podpułkownik magister Roman Januszewski.
Oddziały marsz!
Uprzejmie proszę osoby wyróżnione o zajęcie miejsca przed trybuną. Dowódca Batalionu Reprezentacyjnego Wojska Polskiego w asyście przedstawiciela Komisji do Spraw Odznaki Pamiątkowej wręcza odznaki pamiątkowe Batalionu Reprezentacyjnego Wojska Polskiego.
Oddziały marsz! Na ramię! Już! Do defilady, ugrupowanie marszowe, kierunek w prawo, maszerować! Ugrupowania w czwórki w prawo, marsz! Oddział za mną!
Pododdziały przygotowują się do defilady. Już za chwilę Państwa synowie odbędą swoją pierwszą oficjalną defiladę. Po miesięcznym intensywnym szkoleniu dzisiejsza uroczystość jest dla nich znaczącym świętem i stanowi uhonorowanie ich dotychczasowego wysiłku.